trzynastego października tysiąc dziewięćset czternastego roku do Warszawy dotarł wysłannik Józefa Piłsudskiego, dwudziestopięcioletni podporucznik Tadeusz Żuliński. Nadał on organizacji tworzonej przez Adama Koca i Tadeusza Hołówkę nazwę Polskiej Organizacji Wojskowej P O W i stanął z rozkazu komendanta na jej czele. I tak rozpoczęła się otoczona legendą, mitami zrodzonymi z konspiracyjnej tajemniczości wojenna epopeja P O W. Jeden z wielu i jeden z najbardziej skutecznych instrumentów politycznej i militarnej gry Józefa Piłsudskiego. Gry o niepodległość. Bo, jak stwierdzała deklaracja tej organizacji,
Celem P O W jest zdobycie niepodległości Polski drogą walki zbrojnej.
P O W w chwili obecnej skierowuje swój oręż przeciwko największemu swemu wrogowi, Rosji.